Słowacki pilot szybowca Drahos Sitar lądował awaryjnie na polach w Witowie. Pomimo niekorzystnego ukształtowania terenu udało się bezpiecznie wylądować i nie uszkodzić maszyny. O przyczynach lądowania opowiedział nam sam pilot.
Nie była pogoda, nie było słońce. To szybowiec lata, kiedy jest słońce, kiedy jest energia. I nie była dobra pogoda, nie było słońce, nie była energia, to e, przyszło pol szóstej, sześć godzin, nie było energii, to musel, musel som lądować.
Obecnie na Słowacji odbywają się zawody, w których bierze udział sto dwadzieścia pięć szybowców.
My latamy z Prievidze, zo Słowacji, ta competition, to jest sto dwadzieścia pięć szybowców dzisiaj latało ponad Polsku zo Słowacji. My latamy zo Słowacji, z Prievidza lotnisko. I to jest granica Polsko-Słowacja. I my latali, tu jest Wysokie Tatry, do Polsce, to jest nejaká rzeka. I potom do Českej republiky, Czech Republic. I zase do Polsce, to jest e, Bukowina Tatranská. I potom ja som musel lądować po šiestich hodinách, nebylo, nebylo času, nebyla pogoda. Dużo pilotów posadalo.